Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o Sparcie i wojnach z Persami. Czego dowiemy się na tej lekcji? Dowiemy się, dlaczego Spartanie posiadali świetnie wyszkoloną armię, dowiemy się, kim byli hoplici, poznamy ich wyposażenie, poznamy także przyczyny, przebieg i skutki wojen Greków z Persami. I zaczynamy od Sparty i jej mieszkańców. Drugą po Atenach najsłynniejszą grecką polis była Sparta, położona w krainie zwanej Lakonią na południu Grecji. Na drodze podboju Spartanie opanowali dużą część południowej Grecji. Podbitą ludność zamieniali w niewolników nazywanych helotami. Nie mieli oni żadnych praw, a ich głównym obowiązkiem była praca na roli. Połowę plonów heloci musieli oddawać Spartanom, pełnoprawnym obywatelom Sparty. Tylko oni, spartańscy mężczyźni, mogli brać udział w zgromadzeniu obywateli i kandydować do władz państwowych. Podstawowym zajęciem Spartan była służba wojskowa, która obowiązywała ich do 60 roku życia. Trzecią kategorię społeczeństwa spartańskiego stanowili periojkowie. Nie posiadali praw politycznych, ale cieszyli się wolnością osobistą, zajmowali się rzemiosłem i handlem. W Sparcie władzę dość mocno ograniczoną sprawowało jednocześnie dwóch królów. Wynikało to z faktu prowadzenia licznych wojen. W trakcie jeden wyruszał jako dowódca na wojnę, a drugi pozostawał w polis. Państwo spartańskie przypominało obóz wojskowy. Aby zapobiec buntom podbitej ludności, Spartanie utrzymywali stałą gotowość bojową. Każdy z nich był przydzielony do określonego oddziału, gdzie spędzał większość czasu, uczestnicząc w ćwiczeniach wojskowych, gimnastycznych i wspólnych posiłkach. O sprawność fizyczną dbać musiały również kobiety, twierdzono bowiem, że dzięki temu będą rodziły zdrowe i silne dzieci, a więc przyszłych wojowników. Powszechnie uważano, że jeden Spartanin walczy lepiej niż trzech innych Greków. Wojownicy greccy byli często przedstawiani na wazach, dzięki temu możemy dziś poznać ich uzbrojenie, a także sposób walki. Wykształcenie Spartanina. W Sparcie państwo zajmowało się kształceniem młodzieży na sprawnych wojowników od najmłodszych lat. Specjalna rada nakazywała porzucanie w górach słabych noworodków, które nie rokowały nadziei, że wyrosną z nich silni żołnierze. Chłopców do 7 roku życia wychowywały matki. Według opowieści Spartanie już w wieku niemowlęcym byli kąpani w lodowatej wodzie górskich strumieni, dzięki temu mieli stać się silni i zdrowi. Od 7 roku życia chłopcy rozpoczynali wychowanie obejmujące naukę czytania, pisania oraz zwięzłego wypowiadania się. Po ukończeniu 12 lat trafiali do koszar, gdzie uczestniczyli w szkoleniu wojskowym. 20-letni Spartanie rozpoczynali trwającą 10 lat obowiązkową służbę wojskową. Po jej ukończeniu stawali się pełnoprawnymi obywatelami. Spartanie opuszczali koszary dopiero po ukończeniu 30 roku życia, w razie wojny mogli jednak zostać powołani do wojska. Po powrocie do domu otrzymywali od państwa ziemię zapewniającą im utrzymanie, mogli też brać udział w zgromadzeniach obywateli. Obywateli Sparty, którzy ukończyli 60 lat, nie obowiązywał już nakaz służby wojskowej, najznamienitsi byli wybierani do Rady Starszych, czyli Geruzji.
Imperium Perskie. Na wschód od Grecji, na terytorium Azji oraz Afryki istniało potężne Imperium Persów. W VI i V wieku przed naszą erą Persowie podbili wiele krajów azjatyckich, w tym Mezopotamię oraz Egipt w Afryce. Podporządkowali sobie również miasta greckie położone na wybrzeżu Azji Mniejszej, czyli obszarze dzisiejszej Turcji. Tamtejsze polis musiały płacić daniny na rzecz władców Persji. Danina to obowiązkowa opłata na rzecz władcy w postaci zboża, bydła, wyrobów rzemieślniczych lub pieniędzy. W tym przypadku była to opłata na rzecz Persji. Dodatkowo zostały obciążone obowiązkiem dostarczania Persom zbrojnych oddziałów i okrętów wojennych. Jeżeli chodzi o Azję Mniejszą, to mamy ją zlokalizowaną tutaj w tej części. Wojny grecko-perskie. Greckie polis z Azji Mniejszej wszczęły w 499 roku przed naszą erą antyperskie powstanie. Przewodziło mu jedno z greckich miast, Milet, któremu wsparcia udzielili także Ateńczycy. Powstanie zostało zdławione, a w 490 roku przed naszą erą król perski Dariusz wysłał flotę z 20-tysięczną armią przeciwko Atenom. Chciał je ukarać za wsparcie buntowników z Miletu. Dziesięciotysięczne wojska ateńskie zadały Persom niespodziewaną klęskę w bitwie pod Maratonem w 490 roku przed naszą erą. Do dzisiaj bitwa nad Maratonem jest pewnym symbolem. Według opowieści tuż po zwycięstwie z Maratonu do Aten miał zostać wysłany specjalny wysłannik, który miał poinformować mieszkańców o zwycięstwie Greków. Ów wysłannik, poseł, tak intensywnie biegł przez cały dystans, że tuż po dobiegnięciu do celu i ogłoszeniu tej radosnej wieści miał umrzeć, a na jego cześć właśnie kultywuje się do dziś biegi zwane maratonami. Poseł miał też informować o zbliżającej się do miasta flocie greckiej. Maraton jest to bieg na dystansie 40 km. Taki mniej więcej dystans był z miejsca bitwy właśnie do miasta Aten. 10 lat później, w 480 roku przed naszą erą, kolejny król perski Kserkses osobiście poprowadził przeciwko Grecji wielką armię lądową i flotę morską. W obliczu niebezpieczeństwa greckie miasta państwa zawarły sojusz, a więc wzajemną umowę zakładającą współdziałanie. Połączone wojska greckie zastąpiły drogę armii perskiej w Termopilach, był to wąski przesmyk między morzem a górami. Persowie nie mogli wykorzystać tam swojej przewagi liczebnej, dzięki temu Grecy z powodzeniem odpierali ich kolejne ataki. W wyniku zdrady Persowie dowiedzieli się o ścieżce przez góry, która umożliwiała im wyjście na tyły wojsk greckich. Grecy, zauważywszy, że grozi im okrążenie, zdecydowali się na odwrót. W Termopilach pozostał oddział 300 Spartan pod wodzą króla Leonidasa. Honor nie pozwalał im opuścić pola bitwy, zginęli wszyscy w nierównej walce.
Po sforsowaniu Termopil Persowie ruszyli w kierunku Aten. Wódz ateński Temistokles postanowił jednak rozegrać kolejną bitwę na morzu. Nakazał więc ludności opuścić Ateny, które zostały wkrótce zajęte i spalone przez Persów. Do decydującego starcia doszło w 480 roku przed naszą erą w cieśninie w pobliżu wyspy Salamina. Bitwa zakończyła się pogromem perskiej floty i armii. Wkrótce Persowie musieli ostatecznie zrezygnować z planów podboju Grecji. Leonidas był królem Sparty przez około 10 lat. Dzięki swojej niezłomnej postawie w bitwie o Termopile stał się na wieki symbolem poświęcenia w obronie ojczyzny. Hoplici i falanga. Zwycięstwo Greków pod Maratonem stało się możliwe dzięki oddziałom hoplitów. Była to najważniejsza grecka formacja wojskowa. W walce hoplici używali włóczni i mieczy, a do ochrony służyły im pancerze, hełmy oraz okrągłe tarcze. Okazali się niezwykle skuteczni podczas najazdu perskiego w V wieku przed naszą erą. Hełm osłaniał głowę wojownika przed ciosami, używane przez hoplitów hełmy często wykonywano z brązu, dzięki czemu były bardzo wytrzymałe. Pancerze wykuwane były z brązu, podczas walki główny pancerz zabezpieczał górną część ciała żołnierza, a nagolenniki chroniły nogi. Włócznia była podstawową bronią hoplity, na jednym z końców znajdował się metalowy grot wykorzystywany do kłucia przeciwnika. Po przeciwnej stronie mocowano niewielki kolec, który czynił broń bardziej stabilną. Mógł też zastępować grot w razie złamania włóczni. Hoplon to duża okrągła tarcza chroniąca wojowników przed strzałami i ciosami w bezpośrednim starciu. Od tego elementu uzbrojenia pochodzi nazwa żołnierzy piechoty greckiej, a więc hoplitów. Miecz był używany do walki po złamaniu się włóczni, wytwarzano go z żelaza lub z brązu. Falanga grecka to szyk bojowy piechoty greckiej, tworzyli go hoplici ustawieni w kilkusetmetrowe szeregi, które skutecznie zagradzały drogę przeciwnikowi. Żołnierze wspólnie chronili się za pomocą zachodzących na siebie tarcz, przerwanie falangi oraz wdarcie się wroga na tyły kończyło się zazwyczaj klęską. Dziękuję za uwagę.